Dostałem paczkę z militaria.pl. Pokażę Wam, co się w niej znajduje. Robimy mały unboxing. Paczka przyszła postem, a znajdują się w niej rzeczy typowo survivalowe, jak kabura na telefon oraz jeszcze trochę innych fantów. Nóż Cold Steel True Flight Thrower. Można też nim rzucać. Jak widać, jest dosyć spory. Pokażę Wam od razu, jak on wygląda po odpakowaniu z pudełka. Solidnie zapakowany, również z kaburą, którą można powiesić do pasa. Fajny nożyk. Tak, razem z tutaj zapięciem. A oprócz tego jeszcze trochę akcesoriów, takich akcesoriów typowo survivalowych, jak przenośny zestaw do gotowania razem z podpałką, z paliwem stałym, z zapałkami sztormowymi, przepraszam, i taką składaną kuchnią. I co tu jeszcze mamy? Jak nóż, to strzałka do noża diamentowa oraz krzesiwo, czyli taki zestaw typowo survivalowy. Będę go wykorzystywał pewnie do moich wypraw, podróży, chociaż to może trochę za dużo powiedziane.